Witam, nazywam się Krzysztof Małek. Reprezentuję firmę K M Polska, producenta zielonych ładowarek. Każdemu użytkownikowi telefonu komórkowego lub tabletu zdarza się zapomnieć naładować swoje urządzenie. Będąc w miejscu, gdzie nie ma możliwości naładowania takiego urządzenia, zielona ładowarka jest idealnym rozwiązaniem. Urządzenie, które stworzyliśmy, wygląda jak drzewo. Zamiast liści są panele słoneczne, które pobierają energię, przetwarzają i kumulują ją na darmowy prąd. Zielona ładowarka posiada cztery stanowiska do ładowania w większości urządzeń elektronicznych oraz umożliwia skorzystanie z darmowego Wi-Fi. Urządzenie jest również dostosowane do osób niewidomych i niepełnosprawnych. Drzewo jest wyposażone w bardzo wytrzymałą podstawę. Całość jest estetyczna, solidna i odporna na warunki atmosferyczne. Dzięki zielonej ładowarce mieszkańcy mogą działać z energią, gdyż za darmo naładują swoje telefony, tablety i inne urządzenia elektroniczne. Korzyścią posiadania takiego urządzenia jest rozwój państwa, miasta lub gminy. Poprawia ono jakość życia mieszkańców i turystów. A energia odnawialna uczy ludzi ekologii. Dzięki niej dbamy o nasze środowisko i zawsze możemy działać z energią.